Raz chomik marchewkę wcinał. Tak się ten wierszyk zaczynał. Podeszła do niego krowa, tu jest wierszyka połowa. Mniam i połknęła chomika i to jest koniec wierszyka. A w ogóle to chcieliśmy powiedzieć siema, pozdrowić, zacznijmy od kogo?
Siema. Jurka, nie no Jurka najpierw.
Od Jurka. Dzięki, Jurek, że możemy być tutaj z tobą i ze wszystkimi.
Tak, Aniołowej, Ani Orzech za to, że nas zaprosiła, żebyśmy mogli być, bo to też jest super. Całej orkiestrze za to, że jest taka fajna i że jest już 20, 21 raz z nami tutaj, to jest niesamowitego.
Tak, teraz trochę prywaty.
No, naszego AGH, no tak, jako naszą uczelnię i jako miejsce pracy.
Pozdrowimy AGH.
I następnie nasze koty, bo zostały w domu z rodzicami, więc nasze koty, Bazyla i Bellę, bo one biedne zostały u dziadków, a pewnie będą strasznie spasione, jak wrócimy po tych kilku dniach.
Tak, także pozdrawiamy serdecznie Bazyla i Belusie, tak.
Ale ogólnie rzecz biorąc, to pozdrawiamy wszystkich, kogo się da.
I jeszcze ja bym chciała pozdrowić Kasię i Michała, którzy nas przygarnęli, mimo że się spóźniliśmy bezczelnie i nas przenocowali po to, żebyśmy mogli być z wami.
Tak. I pozdrawiamy Polskie Linie Lotnicze LOT za to, że zapewniły, że nasz lot spóźnił się o całe 1,5 godziny i byliśmy wolniej niż pociągiem, czyli linią PKP.
Siema!
Siema!
Korzystając z tej okazji, chciałem pozdrowić swoją żonę Krystynę, żeby jak najszybciej się noga jej zrosła, którą ma w tej chwili w gipsie. Siema! Masz.
Pozdrawiam żonę Agnieszkę, syna Patryka. Siema!
Przede wszystkim chciałem podziękować Jurkowi Owsiakowi za zorganizowanie tego wszystkiego po raz 21. Pozdrowić go i pozdrowić moją rodzinę, pozdrowić moją dziewczynę i wszystkich znajomych z uczelni.
Cześć, tutaj Gruszka ze Fresh Marketu. Chciałbym pozdrowić całą załogę tutaj Woodstocku, przepraszam, <laughs> WOŚP-u. Tak, ale z Woodstocku tutaj wiele znajomych twarzy widać. Wszystko to także Jurka chciałem pozdrowić.
Siema! Pozdrawia sztab Józefowski. Wszystkich bardzo serdecznie.
Siema! Pozdrawiamy cały Sochaczew, Gimnazjum numer 2 oraz panią Anię Torzewską.
Wielkie pozdrowienia z Warszawy, z Woroniczej. Jesteśmy ze Skaryszewa.
Pozdrawiamy rodziców, to jest Skaryszew, znajomych. No.
I siema!
Siema.
Siema, witam ze studia TVP2. Reprezentuję firmę Lidl, z którą i gramy już z Jurkiem od 4 lat. Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Dzisiaj mamy super kwotę do przekazania, także bądźcie z nami o 22. Przekażemy nasz wspólny czek. Siema!
Siema! Pozdrawiam tatę!
Pozdrawiam tatę! Ja swoją siostrę! A ja swojego brata!
Raz, siema!
Siema! Siema!